Siemaneczko, witam oczywiście y, wszystkich charakternych, jak zwykle. Eee, dużo osób mi pisze, tam męczycie mnie tematem yy, Popek Pomidor. Powiem tak, ja firmy, no to, bo kiedyś to była firma, słuchałem już no, za mało lat, za dzieciaka można powiedzieć. Yy, ciężko tutaj cokolwiek tak yy, powiedzieć w tym temacie, bo tak jest to wszystko zagmatwane. W internecie jest yy, dużo różnych informacji, yy, jedni gadają tak, inni gadają tak. No ale na logikę sobie pomyślmy, że gdyby Pomidor faktycznie coś tam był yy, frajerem, co ja nie mam go za frajera, bo no bo nie mam go za frajera, bo, bo też słucham co ich, jego filmu, filmików, co, co, co on mówi. No i jeżeli oni jako wspólnicy się tam dogadali, no to się dogadali między sobą, no i, i, i to jest, yy, no to jest dość yy, logiczna sprawa. No to ja, no nie wiem, nie wiem też yy, jak to tam wszystko wyglądało od podstaw, no bo, ponieważ yy, może być tak też, że wszystkiego przecież nie mogą powiedzieć w internecie do ogółu, żeby wszyscy o tym wiedzieli. I podejrzewam, że niektóre sprawy tam są takie, które są po prostu, które nie ujrzały światła dziennego, bo po prostu, no bo nie mogą, ja, ja mniej więcej wiem, o co chodzi. Yy, czasami po prostu, no, można coś powiedzieć, ale nie wszystko, żeby po prostu sobie i komuś tam nie, nie narobić jeszcze bałaganu. Yy, druga, jeszcze taka sprawa, że też piszecie mi, że no ty jesteś od tego, żeby ludzi wyjaśniać, bo jesteś antykonfident i to i tamto. Słuchajcie, ja się nie mam za nikogo takiego, żeby kogokolwiek wyjaśniać tak. Yy, yy, nie mówię tu o tych moich lokalnych frajerach, których zeznania czytałem, bo no słuchajcie, tutaj, tu lokalnie to, to u nas, tutaj w okolicy, co czytałem te zeznania tych, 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 tych yy, niektórych tam osób w filmikach, to chodziło o błahe sprawy takie, z której każdy, każdy, każdy jeden by się mógł yy, wykręcić, bo wystarczyłoby dobrze gadać i, i, i taka, no i, i tyle, wystarczyłoby coś tam wymyślić, coś powiedzieć i tutaj by się każdy wykręcił z tego. I dlatego też to przeczytałem, bo dla mnie to było śmieszne, że yy, po prostu no yy, nie wytrzymali presji przy, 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 przy takich yy, pierdołach, można powiedzieć, i, i się rozpruli na, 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 na kolegów. Yy, druga sprawa, druga, a kolejna z kolei, tam piszecie mi też, że o, bo nic nie dodawałeś ostatnio. No tak, bo muszę też wam powiedzieć, że mam ostatnio takie gorsze dni, nie mogę trenować, też coś mam, Teraz za, za nie wiem, który dzisiaj jest, chyba dziesiąty, czy tam dziewiąty, nie wiem, mniejsza z tym. dwudziestego mam tą operację też na, na tą rękę, na ten bark i no też potem będę długo był niesprawny dosyć, rehabilitację w usztywnieniu półtora miesiąca. Do tego jeszcze noga mnie teraz y, boli już któryś tydzień. Nie mogę zbytnio nawet się dobrze poruszać. Także no też nie miałem, tak, tak trochę słabsze dni miałem, nie miałem motywacji. Ale no dobra, wracaj, wracając do tematu Pomidor i Popek. No słuchajcie, jeżeli oni się ma, oni też tam mają przecież y, grono swoich najbliższych tam kolegów, znajomych. I słuchajcie, no na Pomidora z jego kolegów, z jego tam najbliższego otoczenia nikt nie powie, że, że, że Pomidor jest frajer, że Pomidor yy, się źle zachow- zachował, czy, czy to, czy tamto. Yy, no bo nie słyszałem takich, yy, takich opinii z, że z jakiegoś jego bliskiego otoczenia. A tam ci, co tam ci zamaskowani w internecie, co zakładają te różne maski, yy, kominiarki i się wypowiadają, no to no wiadomo, że nie można się na tym opierać i brać to za wiad- wiadomości wiarygodne, bo no bo, no bo nie, bo, bo sam wiem, jak, jak yy, na mnie coś tam gadali, też tam wyssane, że tak powiem, z palca, zupełnie w ogóle jakieś historie. I tu wiecie, no każdy, kto, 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 kto mnie zna, no ten wie, jak, jak było, jak, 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 jak jestem i, i tak dalej. I tak samo jest u nich. Yy, I ci, co ich znają dobrze, no to wiedzą, jak oni się zachowali i co tam było. Yy, no też fakt, że tam nie, niby nie powiedzieli całej prawdy od początku tam u Żuroma i Miśka, ale no nie wiem, tu niby, że Popek coś tam nie powiedział do końca prawdy, yy, że Pomidor też tam do końca prawdy nie powiedział. Yy, no i ogólnie też ciężko jest to, to ocenić, no wszyscy, bo, bo ja nie wiem, kurde, mamy jakieś takie, takie, takie dziwne, dziwne w naszym społeczeństwie zachowania, że jak ktoś gdzieś, ja na przykład firmy, Popek, tam y, Pomidor, Kali, y, Tadek, y, ogólnie tam firmy słuchałem od, od dzieciaka, od małolata i każda taka informacja, no to też ja nie będę się wypowiadał, bo co, gdzieś coś zobaczyłem, słyszałem w internecie, tylko no już dłużej to trwa, ale im dłużej to trwa, tym widzę, że jest coraz większy motłoch tam i tak naprawdę no nie wiadomo dokładnie, bo jedni mówią tak w internecie, drudzy mówią tak. Yy, I, i powiedzcie mi, jak, y, kto może się wypowiedzieć logicznie na ten temat jakoś y, sensownie. No ciężko, tylko tutaj właśnie Pomidor, Popek, oni, oni wiedzą yy, wszystko o sobie tak naprawdę. Ale też yy, jeżeli oni się dogadali jako wspólnicy tam między sobą i nikt tam kolejny nie miał przez nich problemów, no to oni się dogadali między sobą i tyle. I no, no nie wiem, dla mnie jest to też trochę dziwna sytuacja. Yy, teraz jeszcze też te, po, po Żuromie wszyscy jadą. Yy, ja Żuroma, no widziałem tam, oglądałem też parę filmików. Ogólnie według mnie to był dobry kanał Stop Pomówieniom, bo na przykład niektórzy ludzie byli pomówieni, że wszystkich posprzedawali, że byli konfidentami, a, wy, a przyjechali tam do niego z Białkiem, pokazali wszystko co i jak. No i, i sprawa też była, można powiedzieć, jasna, że, że to były plotki i pomówienia, tak? Ale no rapu Żuroma no nie słuchałem nigdy, zbytnio, bo pamiętam też wiele, no czy wiele, ileś tam lat temu z Peją się disowali, coś tam. A tutaj wiadomo, no Peja to, to jest ikona polskiego hip-hopu. Ale też tutaj nie chodzi o to, kto jest jakim raperem, tylko chodzi też o to, co, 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 jak się zachowują, no i no Żurom tutaj też, no ale słuchajcie, no jeżeli Żuroma też podobno tam okłamał, oni okłamali, no to ja nic nie mam tam do nikogo z nich, nikogo z nich nie znam. Yy, no i ciężko jest się wypowiedzieć, wy wymagacie ode mnie, żeby wypowiedzieć się na ten temat, a jak się wypowiedzieć, yy, opierając się na, na jakichś yy, rzeczach, które wyczytam w internecie albo zobaczę. Jeden przeczy drugiemu, yy, tu w ogóle jeszcze jakieś osoby postronne yy, się znajdują, które, no nie wiem, często mogą być to wymyślone rzeczy, byle narobić jakiegoś rozgłosu, czego, czegokolwiek, yy, nie wiem. Dlatego tutaj, no ciężko jest to, tą sytuację ocenić, ale na pewno każdy z nich, yy, Popek, Pomidor, yy, tam Żurom, każdy z nich wie, jak się zachował, każdy wie, z nich wie, co zrobi, co zrobił, jak się zachował i czy był w porządku, czy nie, to ta, ta osoba sama sobie odpowie kiedyś tam i wróci do niego to, co zrobił dobre, albo, albo co zrobił złe i, i to wszystko będzie wracać. Także no, życie samo zweryfikuje po czasie. A nie będę tutaj ani cisnął na Popka, ani na Pomidora, bo nie mi to oceniać. I nie mylcie te moje, tego właśnie, że, jest, że mam kanał Antykonfident, no bo tak naprawdę każdy, kto nie lubi konfidentów, a chyba większość ludzi nie lubi konfidentów, no to jest też antykonfidentem, tak? I, i to nie jest jakiś mój pseudonim, znaczy nie jest to jakaś moja ksywa czy coś, tylko po prostu już też mówiłem kiedyś, że yy, zakładałem kanał i, i wymyśliłem to tak od razu, po prostu yy, związane to było z pseudofachowcem i no i tyle. I, i stąd też ta nazwa, ale też no wiadomo, że No nie, no nie, nie można tak robić yy, po prostu, że usłyszy coś w internecie i popychać, bo, bo ktoś w, w kominiarce zamaskowany tam yy, powiedział, że yy, Pomidor jest frajerem, czy Popek jest frajerem i wszyscy będą go popierać i będą to, powiedzmy, nagłaśniać wszyscy dookoła, bo ktoś tam powiedział, że Popek to frajer, że Pomidor to frajer. No dobra, ale jakieś y, argumenty, zobaczcie, no oni, tak jak Pomidor ma, wiadomo, grono swoich tam bliskich znajomych, kolegów, przyjaciół i jakoś nikt z nich się nie wypowiada. Zawsze najwięcej do powiedzenia mają te osoby, które ich w ogóle nie znają. Które ich w ogóle nie znają, to oni mają najwięcej do powiedzenia. I, i to też jest chore. W ogóle żyjemy w takim też chorym trochę systemie, że no jak mówię, że jak ktoś węszy coś, że na kogoś tam można cisnąć, yy, że może to zrobił, a może nie zrobił, ale już przyklepią, że on tak zrobił i, i, i po nim po prostu jechać. No nie wiem, według mnie jest to trochę takie dziwne, co innego, jakby wszystko tam było jasne, wszyscy, no ale no to też jest ich, ich sprawa już, ich rachunek sumienia kiedyś sobie zrobią i będą wiedzieli, czy zrobili dobrze, czy źle. Można, wiadomo, każdy, każdy ma prawo tam obejrzeć, ocenić, coś powiedzieć, ale, ale tak naprawdę no to nic to nikomu wielkiego tak nie da, no bo jeżeli nie, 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 nie wiemy sto procent czegoś, no to nie można też tak się wypowiedzieć yy, jednoznacznie na kogoś temat. A druga sprawa, no to też wiadomo, no firma, kiedyś była firma z Krakowa, to właśnie byli Popek, Pomidor, Tadek, Kali, yy, kurde, już nie pamiętam, ale no i też się to wszystko rozpadło. Też pomyślcie o tym, że te, tam ich życie, no to też za mało lata było ciężkie. Druga sprawa, na pewno alkohol, narkotyki, nadużywanie. Zresztą wystarczy posłuchać w tekstach, jak ktoś słucha i się, i, i się wsłucha w teksty, no to, to też yy, coś tam zrozumie. Ale no to już zniszczyło też firmę i ja pamiętam, jak, jak ja akurat z kolegami zawsze słuchaliśmy kiedyś firmy i żeśmy też ubolewali nad tym, że, że tak się stało. No ale, ale widzicie, no nie zawsze wszyscy, nie zawsze jest tak, że, że każdy umie się dogadać, a zwłaszcza jeżeli y, ludzie tam sięgają po alkohol, narkotyki y, i, i tracą swoją świadomość, y, że tak powiem, no to też nie myślą już do końca logicznie, później niektórych rzeczy żałują, Niektórych nie, ale też nie można wszystkich oceniać po tym, co ktoś w kominiarce mówi w internecie na kogoś temat, bo, no bo ja czegoś takiego w ogóle nie biorę pod uwagę i, i nie wierzę w ogóle w to, co tam oni gadają, ci, ci tam zamaskowani. To, to jest fakt, że to nie, nie można w to wierzyć. Yy, bo nawet na mój temat jakiś tam web gadał, że chciałem wstąpić do policji. No, no to trzeba, trzeba być kurwa debilem doszczętnym. Yy, no i właśnie, no i, i tego typu rzeczy no wymyślają, no to jest jakaś paranoja. <clears throat> A co do Popka i do Pomidora, no to mam nadzieję, że to się, znaczy, że to się wyjaśni. Szkoda, szkoda mi też tego, że, że, tak to, że nie potrafili tak wprost tego wyjaśnić, ze sobą się dogadać, ze sobą się dogadać przede wszystkim, bo my, ludzie postronni, nie żyjemy z nimi na co dzień, nie, nie idziemy z nimi przez życie, także no wy to usłyszycie, przeleci, wleci jednym uchem, wyleci drugim, trochę skomentujecie, trochę ten, afera, a, a wiecie, no robicie też, no ludzie ro-, lubią robić aferę z czegoś takiego, żeby po prostu kogoś poniżyć i komuś ubliżyć. No i to jest chore trochę, ale no ogólnie ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć w tym temacie Popka i Pomidora. A za muzykę zawsze ich y, lubiłem, szanowałem, lubiłem ich muzykę też. I... Ale nie, nie, nie nawiązuję tutaj do, teraz do tego, że wiecie, że o, bo robili dobrą muzykę, to co, yy, to teraz mi ktoś to napisze, no bo robili dobrą muzykę, to teraz mogą być, mogą się sprzedawać wzajemnie czy coś. Nie, o to, o to nie chodzi. Powinni reprezentować te wartości, o których nawijali i o których nagrywali piosenki, o których nawijali kawałki różne, to powinni reprezentować to, co mówili i co nawijali w swoich tekstach. I, i to właśnie, to, to powinien być ich priorytet, żeby tak się zachowywać. I nam, młodym, naprawdę kiedyś ta muzyka bardzo pomagała, pomagała iść przez to wszystko, uczyła zasad, wychowywała, żeby każdy wiedział, jak się zachować, bo uczymy się całe życie, nie jest tak, że każdy od razu wie, nic nie przeżył, nic nie, nie ten i od razu wie wszystko, nie ma czegoś takiego. Trzeba trochę przeżyć, żeby się czegoś nauczyć. No i co tu więcej powiedzieć? No sprawa jest, sprawa jest przykra. Nagrałem ten film tylko dlatego, że dużo mi osób pisało, żebym się wypowiedział na temat Pomidora i Popka, ale też właśnie mówię wam, że mam ostatnio też dużo swoich tam kłopotów, problemów różnych i w ogóle nie mam, nie miałem motywacji. Też no ktoś, kto komu zdrowie siada, ten wie, jak to jest, jak nie ma zdrowia, a Ćwiczę, trenuję od dziecka i bardzo mi tego brakuje, że nie mogę robić takich treningów. Yy, no to jest, bo siłownia to od dziecka, bo takie moje miejsce, gdzie, gdzie naprawdę czułem się dobrze, gdzie byłem sam z siebie dumny zawsze jak robiłem trening yy, i dawało mi to wewnętrzną radość i spokój i pozwalało mi się pozbyć wszystkich złych emocji, bo wiadomo, czasami jest tak, no yy, kogoś nie lubisz, nienawidzisz, bo, cię, bo, bo jest jakimś frajerem, bo zrobił ci krzywdę, wyrządził, to często walczę sam z tymi myślami, żeby nie, nie jechać po prostu i nie zrobić temu komuś krzywdy, albo jak go spotkam, żeby mu nic nie zrobić i sam ze sobą się zmagam i muszę z tym walczyć i siłownia mi pomaga to, to wszystko eliminować, te całe, tą całą nienawiść, to całe zło, a jak tego nie robię, no to jestem taki bardziej trochę, dużo, dużo mam głupich myśli czasem i no i, no i co mam zrobić, no i walczę sam ze sobą, dlatego też yy, tych filmików teraz nie było tyle. Jestem też yy, trochę załamany sytuacją, która się zbliża, że tą operację będę miał i potem kilka miesięcy w jakieś rehabilitację i na, no, praktycznie żadnego wysiłku, nic. No nie, no dla mnie jest to bardzo ciężkie. Także yy, też nie miejcie do mnie tam pretensji, że yy, nie wypowiedziałem się konkretnie na temat Pomidora i Popka, bo po pierwsze nie ma pewnych źródeł, też w internecie jest dużo plotek, jest dużo yy, jakichś tam, co nagrywają w ogóle, byle coś nagrać, byle, byle narobić szumu. Tym się nie można sugerować w ogóle. No i druga sprawa, też mam swoje problemy i jak ja mam swoje problemy, to najpierw staram się załatwić tutaj swoje problemy w życiu swoim, a nie patrzeć komu tutaj w internecie, komu tam pocisnąć coś, bo, bo to nie o to chodzi. Dla mnie bynajmniej, przynajmniej, bo no, są to osoby Popek i Pomidor, które znam, no nie, oczywiście nie osobiście, ale znam od dzieciaka ich, ich twórczość i, i tak naprawdę to wy, ludzie, zrobiliście z nich y, największych y, frajerów, a nie oni sami z siebie, bo wy niektórzy w ogóle nie, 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 nie macie pojęcia o, o, o jakichś tam rzeczach, o jakimś tam świecie i wam się wydaje, że wszystko jest jak we filmach, a nigdy nie, nie przeżyliście żadnej akcji, nic, no to jak wy się, to i wy się wypowiadacie na temat y, kogoś, y, kto, wspólnicy, co poszli y, na samoukaranie, bo się dogadali między sobą. Nie wnikam, to jest ich prywatna sprawa. Między sobą się dogadali, tak? No i, i tyle, tak jak ja bym powiedzmy z moim kolegą, ja z kolegą jestem, ukradliśmy Mercedesa, łapie nas policja i ja mówię, ja ukradłem tego Mercedesa, kolega stał na przystanku, wziąłem go, żeby go podwieźć po prostu i, i, i tyle, żeby go podwieźć. On to popiera, że ja tak, że, że, że tak było i co, i on jest frajerem?
No, no nie, bo, bo się dogadaliśmy między sobą i ja wszystko wziąłem na siebie, powiedzmy. Nie wiem dokładnie, jak było między nimi, no bo już no mówię wam, że, że pewnie nie wszystko też mogą powiedzieć yy, tak otwarcie sobie w internecie. No i to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich charakternych, trzymajcie się. Pozdro.